Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. A w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie na temat nowego Easter Update'u i co Preston zamierza w nim zrobić. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tej łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. I tak widzowie, wczoraj dostaliśmy pierwszego leaka od Prestona na Twitterze, który pokazywał no coś takiego, widzowie. Coś tam zrobiliśmy z naszą grą, ktoś chce darmowego huge'a, no dosłownie o co tutaj chodzi? Preston wczoraj zapowiedział, że będą darmowe huge pety. Ja myślałem, że to bait jakiś, mówię Preston, Preston baituje, pewnie jakiś łatwy huge do dropnięcia i tyle, ale nie, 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 nic mylnego, mój kolego. Faktycznie Preston będzie rozdawał free huge. Jak wejdziecie sobie na respa, na Trading Plaza, obojętnie gdzie, macie taki koszyczek wielkanocny. I co tu jest napisane? Zaloguj się i dostań free huge peta, huge Easter Lamb. Tak, wystarczy, że po prostu na update się zalogujecie. Nie wiem, jak to będzie z nowymi kontami, więc jak ktoś już myśli nad mulciakami, nie mam pojęcia, ale wystarczy, że wbijecie na update, pewnie poczekacie jakąś godzinę, tak jak jest z hype jajkiem zresztą, i będziecie mogli jakiego huge Easter Lampa sobie odebrać. Czy to zmieni dużo? Wiecie co? No myślę, że dużo to nie zmieni na pewno, z racji tego, że huge nie są drogie, prawda? Huge nie są drogie, mamy takie huge jak miningi po prostu, które są po osiemnaście milionów, jest ich prawie dwa miliony, w sumie to więcej, bo jeszcze mamy goldeny, więc obstawiam, że jakieś trzy cztery miliony, więc ludzie strasznie się zdenerwowali, jak zobaczyli, że Preston rozdaje free huge pety, ale czy to coś zmieni, widzowie? Powiedzmy sobie szczerze, jeżeli to będzie tylko przez jeden dzień, nawet przez tydzień, to tych huge maksymalnie może przybyć, nie wiem, trzy miliony, więc po prostu ten huge będzie ultra tani, tak samo jak Mining Monkey, a troszeczkę to Prestonowi może poprawić grę, z racji tego, że zdecydowanie więcej osób bije, tylko czy to na pewno poprawi? Powiem szczerze, nie mam pojęcia, faktycznie, może troszkę więcej osób bić, odebrać tego huge peta, ale to prawdopodobnie zależy od tego, czy update będzie udany, czy nie, bo jeżeli update będzie udany, to te osoby zostaną i zaczną grać, ale jeżeli nie udany, no to tak naprawdę, no, wbiją, odbiorą huge'a, wyjdą, a większość osób, które będą online, będą to boty, więc ja totalnie nie mam pojęcia, co Preston tutaj chce zrobić. Dla mnie nie jest to nic złego, że rozdaje free huge pet, to dla mnie nawet spoko taka rzecz. Dobrze nie rozdaje free Titaników, no bo wtedy to bym stwierdził, że go odkleja dosłownie, ale na szczęście Titaników póki co nie rozdaje jeszcze za darmo. No ale ogólnie na Twitterze ostatnio daje mega dziwne posty, ja wam nawet nie będę pokazywał, bo w ostatnim odcinku wam pokazywałem, ale teraz już nie mamy leaków, jak zawsze stawaliśmy w środę jednego leaka i to tyle, tylko Preston od paru dni dodaje mega, ale to mega dziwne posty, możecie sobie sami wbić, zobaczyć. I jestem ciekawy, czy Preston robi to specjalnie, bo to wygląda jakby, nie wiem, ktoś mu dosłownie włamał się na konto, kto nie ogarnia totalnie grania i daje takie posty. No chyba że Preston jest turbo mądry i specjalnie daje takie posty, żeby zaczepić ludzi i troszkę wkurzyć. Nie mam bladego pojęcia, jestem ciekawy, ale czy mamy jakieś leaki na temat Easter Update'u? Powiem tak, mamy tylko tego leaka, że dostajemy free huge peta, to nawet nie jest leak, tylko oficjalna informacja, ale mamy jednego leaka, że będzie, widzowie, jajko za gemy, tak jak to było w Pet Simulator X, że podchodzicie, Jest tutaj takie jajuszko, nie za coiny, nie za walutę coinową, tylko normalnie za gemy. Więc ja też moje Titaniki z drogiego Gargantuana zamierzam sprzedać. Co śmieszne, pamiętacie, jak sprzedałem za czternaście i pół, potem kupiłem za siedemnaście i pół? No, wydałem sto czterdzieści bilionów, teraz będę musiał je po dziesięć jedenaście bilionów sprzedawać, bo tak strasznie spadły. I tak zamierzam je sprzedać. Dlaczego zamierzam je sprzedać? No z racji tego, co przed chwilą mówiłem, Preston coś tam zamierza dodać jajko za gemy. Nie za walutę, tylko za gemy, więc moim zdaniem Titaniki mogą jeszcze bardziej tutaj spaść i nawet tutaj trzymać się w granicy tych dziesięciu ośmiu bilionów, więc no moim zdaniem nie ma co ryzykować, po prostu będę chyba teraz trzymał wszystko w gemach, a jak znowu inflacja pójdzie w górę, co obstawiam, że też może się bardzo szybko wydarzyć, to może znowu kupię Titaniki. Ja i tak już tej drodze Gargantuana jestem tak do tyłu, że to szok. Obecnie, jakbyście pytali, ile straciłem, na spokojnie siedemdziesiąt osiemdziesiąt bilionów w drodze Gargantuana, nic totalnie nie robiąc. Dosłownie, ja nie robiłem żadnych openingów, widzowie, jakbyście pytali. Nie, nie, nie. Ja po prostu kupowałem i sprzedawałem Titaniki i nie zarabiałem, tylko cały czas traciłem. No ale co no, trudno, trudno się mówi, nie będę płakał, ja i tak już jestem troszeczkę pogodzony z tym, że Gargantuana szybko sobie tutaj nie kupię, tylko dopiero jakbym miał kupić, no to pewnie za parę miesięcy. Ale no przynajmniej seria będzie dłuższa, będziecie mieli co oglądać. No chyba że pierw trafię Gargantuana z jajek, co raczej wątpię, że się przydarzy przy moim szczęściu. Zresztą doskonale wy wiecie, jakie mam szczęście. Ale w ogóle Gargantuany też ucierpiały. W sensie one może jakoś bardzo nie ucierpiały, ale no one miały rap, nie wiem czy pamiętacie, czterysta pięćdziesiąt B, ten Gargantuan po czterysta pięćdziesiąt B chodził. A czekajcie, wejdę sobie szybko na Kosmika, zobaczę ceny Gargantuanów, bo ja jestem zaskoczony. Chyba faktycznie będę trzymał wszystko w gemach. Uwaga, Gargantuany z czterystu B spadły do dwustu. Uuu, uj, sto procent Gargantuany poleciały w dół. To tak samo zresztą jak Titaniki praktycznie, sto procent, tak samo jak jajka i wszystko. Więc dla mnie to jest na plus, no bo w końcu gracze free to play mogą sobie coś kupić tak naprawdę. Nie chodzi mi o Gargantuany, tylko bardziej o Titaniki. Więc dla mnie niby straciłem to osiemdziesiąt B, ale powiem wam szczerze, nawet smutny jakoś nie jestem. W pierwszych dniach byłem bardzo smutny, że tyle straciłem, ale teraz szczerze mówiąc, nie, totalnie nie jestem smutny. Dla mnie lepiej jakby były Titaniki po osiem B, nawet dziewięć B powiedzmy, no i Gargantuany po te dwieście bilionów. Więc na pewno te Titaniki będę chciał sprzedać stuprocentowo, no, żebym dostał sto bilionów za nie, byłbym naprawdę happy i po prostu dozbierać kolejne sto B i kupić sobie Gargantuana. No chyba że znowu ceny wystrzelą w górę, no to G G i drowerku znowu będzie kuket, już po raz pięćdziesiąty chyba. I przy okazji, widzowie, znajduję się na evencie nie bez przyczyny, żeby wam się tutaj pochwalić. Aktualnie, widzowie, skończyły mi się boosty tak naprawdę wczoraj, dwójki, ale aktualnie, no nie, no nie działa topka jak na złość, ale musicie mi zaufać, utrzymuję pozycję pięćset pięćdziesiątą piątą. Tak, mam pięćset pięćdziesiąte piąte miejsce. Co za tym idzie? Będę miał Titanica prawdopodobnie, jeżeli nie wywali mi tutaj prądu, jeżeli internetu mi nie wywali i będę mógł grać dwadzieścia cztery na siedem do update'u, czyli jeszcze cztery dni i pięć godzin, to na spokojnie będziemy mieli nowego Titanica. I ja się cieszę giga, bo on jest naprawdę bardzo ładny. Jeżeli chodzi o jakieś protipy takie na szybko do tego update'u, no to ja mogę tylko powiedzieć tyle.
Jeżeli tutaj chcecie, grindujecie topkę, to sobie zróbcie tutaj wszystkie pety na sto dziewięćdziesiąty level, nie na dwusetny, bo dwusetny się nie opłaca. Kupcie sobie boosty dwójki na tutaj speed oraz damage, plus możecie na coiny, ale coiny są tak drogie, że to szkoda gadać. No chyba że lecicie w topkę tutaj oczywiście na Titanica, no to wtedy tak. No ale moim zdaniem, czy warto? No powiem szczerze, no jak lecicie na tego Titanica, no to wiadomo, warto, oczywiście, że tak, ale jeżeli nie lecicie po Titanica, ja bym po prostu zostawił sobie pety na sto czterdziesty pierwszy level, nie kupywał żadnych boostów, chyba że jedynki, bo jedynki chodzą po trzydzieści koła, więc każdego stać tak naprawdę i tyle, i tyle. Myślę, że na spokojnie, jeżeli będziecie dużo grali z boostami, jedynkami, utrzymacie top jedenaście tysięcy i dostaniecie takiego oto huge peta, bo no tak jak mówię, po Titanica naprawdę dwadzieścia cztery na siedem musicie ciągle grać i w ogóle patrzcie, ile kosztują tutaj ulepszenia. Jak ja chcę parę leveli, muszę czterdzieści cztery biliony płacić, czterdzieści siedem bilionów, prawie zaraz będzie za sto B ulepszenie. No, ceny są dosyć kosmiczne. I jeszcze taka szybka informacja, na waszym miejscu zostawiłbym sobie A F K po prostu tutaj, żeby wam tutaj farmiło, żebyście mieli szansę na Huge Lamba, plus tego Oskata, a zostawcie sobie lepiej A F K na tym Titanic Chestie, ponieważ bardzo, ale to bardzo dużo z moich widzów zostawia sobie tutaj A F K, dosłownie autoclicker, że klikacie E, no jakoś tutaj bagują tą skrzynkę, że mają jednocześnie przycisk z tym komunikatem i dosłownie bardzo, ale naprawdę bardzo dużo widzów trafiło tego Titanic Kitsune, który jest przepiękny i dosyć drogi, bo chyba czternaście, trzynaście bilionów kosztuje, więc moim zdaniem lepiej próbować zdobyć tego Titanica, bo nie dość, że macie Titanica z Breakables itemów, to jeszcze z chesta. No i jest ich dosyć sporo, bo ponad pięćset chyba sztuk, no coś koło pięćset, nawet niecałe. E, to jest taki mój mały protip, szczerze mówiąc. Ja sobie jeszcze wejdę na spawna i zobaczę na Twitterze, czy nie doszły jakieś liki na temat nowego tego update'u, ale raczej oprócz tego koszyczka i tego, że możliwe, że będziemy mieli jajko za gemy, chyba nic poza tym obecnie nie mamy. No ale widzowie, co się dziwimy, jest dopiero wtorek, wtorek godzina jedenasta jedenaście, śmieszna godzina akurat. Ale jestem bardzo ciekawy, jak Preston przygotuje ten wielkanocny update. Powiem szczerze, jeżeli chodzi o świąteczny, który był w grudniu, był niesamowity, mega mi się podobał. Dodali pierwszy raz gargantuany, były maszyny, nie no, ogólnie świąteczny naprawdę był bardzo fajny. Jestem ciekawy, jak Preston zrobi wielkanocny update. Jeżeli też jesteście ciekawi, widzowie, napiszcie w komentarzu, bo chciałbym poznać wasze zdanie. No a póki co w tym odcinku to chyba tak naprawdę na tyle. Taki szybki, informacyjny odcinek chciałem wam przekazać tylko o tym huge petach, co tutaj Preston wyczynia. Możliwe, jeszcze tylko chcę dodać, że będą znowu koszyczki do otwierania. Nowe gifty typu koszyczki, w których będzie szansa na przykład na huge peta albo Titanica lub nawet Gargantuana. Obstawiam, że może tak być, bo Preston lubi koszyczki, ja pamiętam Pet Simixa były niesamowite. Jeżeli znowu by je przywrócił do Pet Sim dziewięćdziesiąt dziewięć, to ja bym był naprawdę happy, bo lubiłem te koszyczki otwierać. Zresztą kto grał w Pet Simixa, to chyba każdy lubił te koszyczki, no miało się farta. Huge Easter Pety, kto pamięta, ten pamięta. No a póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle.
Nawet nie wiem, co by wam tutaj rozdać. Wy łapeczek w ogóle, widzowie, nie zostawiacie. Zostawcie łapeczkę w górę, proszę was. Nic to nie kosztuje, a mi bardzo pomaga. Na zakończenie zróbmy sobie konkurs, mianowicie rozdajmy sobie klasycznie, jak to zawsze, trzy osoby po cztery huge pety. Jeżeli chcecie wygrać, pamiętajcie, obowiązkowo tutaj łapeczka w górę. Damy radę dobić sześćset czterdzieści trzy łapki, subskrypcję kanału oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzców, na ekranie teraz macie ostatnich. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody poleciały już do waszych mailboxów. A póki co w dzisiejszym odcinku to na tyle, taki informacyjny odcinek, więc życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Ja na dzisiaj będę zmykał, no i słyszymy się w kolejnych. Do zobaczyska i papatki, elo elo, puu!